Dla tych Państwa, którzy lubią desery, ale boją się o kalorie, przygotujemy dzisiaj specjalnie bardzo lekki deser jogurtowo-serowy z karmelizowanym ananasem w zielonym pieprzu. Surowcami, które będą nam potrzebne do wykonania tego deseru, będzie ser biały, jogurt naturalny, śmietanka, cukier puder, żelatyna, sos karmelowo-pomarańczowy, ananas świeży i odrobinę zielonego pieprzu. Pierwszym etapem w przygotowaniu musu jogurtowo-serowego jest namoczenie żelatyny. Dodajemy do tej żelatyny koniecznie zimną wodę, mieszamy dokładnie i odstawiamy na około 10 minut. W tym czasie będziemy przygotowywać nasz podstawowy mus jogurtowo-serowy. Potrzebujemy ser biały i śmietankę. Te składniki następnie poddajemy napowietrzaniu. Dodajemy cukier puder. Następnie łączymy przygotowaną masę z bitą śmietaną i delikatnie łączymy obydwie części. Ważnym elementem w wykonaniu tego deseru jest połączenie żelatyny z tą masą. Możemy delikatnie wymieszać i połączyć z musem jogurtowym. Kolejnym etapem, kiedy mamy już przygotowany mus jogurtowo-serowy, jest przygotowanie i skarmelizowanie ananasa. Ananasa już wcześniej przygotowałem, kroimy w kostkę. Garnek już się nagrzał, dodajemy ananasa. Teraz dodajemy sos karmelowo-pomarańczowy, odrobinkę, odrobinę pieprzu, po czym wstawiamy jeszcze na chwileczkę, żeby jeszcze bardziej skarmelizować. Możemy przystąpić teraz do składania naszego deseru. Rękawy cukiernicze do nakładania wszelkich mas, bardzo przydatne. Nałożymy odrobinkę. Nożyczkami odcinamy i nakładamy. Udekorujemy malinką, odrobinka świeżej mięty. Dlatego wybrałem ten kieliszek, ze względu na to, żeby widać było strukturę naszego deseru. Widać kawałki ananasa, pieprz, nasz sosik karmelowy i mus jogurtowy. Życzę smacznego i zapraszam na nasz blog www.akademia-kulinarna.pl.